Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Dziś będziemy właśnie kontynuować wczorajszą środową aktualizację, w której dodali kilka zadań. Wczoraj zrobiliśmy już właśnie kilka, jeśli ktoś nie widział, to zapraszam do wczorajszego środowego odcinka, pewnie link będzie w opisie. A teraz co? My przejdziemy do kolejnych zadań. Tutaj jest właśnie ten niby ukryty jakiś szpieg, tak? Co on tutaj robi? Przypatrzmy mu się. Faktycznie jakby się chował za tymi... Bądź teraz cicho, kucnij, zanim cię zobaczy. Nie możemy teraz rozmawiać. Jeszcze nas zobaczy, a to zbyt długo już... A zbyt długo już ją tropię, żeby zmarnować taką okazję. Bądźmy cicho, zaraz zobaczysz, co się stanie. Okej. Kto to jest? Widziałaś? Niezwykle podejrzane, nie sądzisz? Nic nie widziałaś? Nie dziwię się, jesteś tylko amatorem, a nie doświadczonym zawodowcem samozwańczym. Ale to tajemnica. Mieszkańcy miasta nie dostrzegają większości dziwnych rzeczy, które dzieją się wokół. Nie wiedzą, że garstka bohaterów ryzykuje wszystko, żeby ich chronić, ale oczywiście jest to ściśle tajne, ani pary z gęby, dlatego mi mówisz o tym. Tak, tak. Zresztą wydaje się, że masz poukładane w głowie. Jeśli koniecznie chcesz wiedzieć, co się dzieje, spotkaj się ze mną w najciemniejszym zakątku na molo 13. Ale ostrzegam, gdy już się zgodzisz na moje warunki, nie będzie powrotu. Podejmij szybko decyzję. Widzimy się na molo 13. Okej. Molo 13. No to chodźmy. Była tam, słuchajcie, ta ciężarówka? Nie pamiętam. Nie! Stój! <laughs> Okej. <clears throat> Dobra, jesteśmy na molo 13. Najciemniejsze miejsce. Czy on tu gdzieś będzie? Czyli ja mam go sama poszukać, tak? O, tu, okej. <laughs> Nie było tak trudno. Jak widzicie, jeszcze nawet dzisiaj nie zdążyłam się zająć koniem.
Mam nadzieję, że dotarłaś tu niezauważona. To niezwykle ważne, żeby nikt nas tutaj nie zobaczył, bo mogliby wykorzystać to przeciwko nam. Posłuchaj, tyle, teraz uważnie. Jest to ściśle tajne. I powiem to tylko raz. Powiedziałeś już drugi, ale okej. Pewnie zastanawiasz się, czemu spotykamy się tutaj. Wkrótce dowiesz się o czymś tak ściśle tajnym, że żadne środki ostrożności nie będą przesadą. Mówię o czymś niesłychanie tajnym. O rzeczach, które kryją się w półmroku. Są to sprawy, o których zwykli ludzie w Jorviku nie mają pojęcia. Czy na pewno jesteś gotowa? Mów szeptem, żeby nikt nas nie usłyszał. Reprezentuję super tajną służbę policyjną miasta Jorvik. Jestem tak tajny, że ani zwykła policja, ani rada Jorviku nic o mnie nie wie. W istocie jesteś pierwszą osobą, której o tym mówię. Skoro zostałaś już wtajemniczona, nie mamy innego wyjścia. Musisz zostać tajnym agentem. Nie, nie będzie żadnej oficjalnej inicjacji. To zbyt ryzykowne. Nie otrzymasz także żadnych widocznych odznak. Przepraszam. Przyznaję tylko medale. Niewidzialne, ale tak dla bezpieczeństwa. <laughs> Jako przyszły agent musisz poznać kilka zasad. Pierwsza rzecz, musisz pamiętać, że należysz do samozwańczej supertajnej policji. Dlatego miej się zawsze na baczności. Kirsten, pozdrawiam. Wszędzie kryją się szpiedzy, niebezpieczni ninja i spiskowcy, którzy chcą przejąć władzę nad światem. To pewnie Pinky i Mózg. A, on jest 00. Agent 00. O, <laughs> SSO. Oczywiście ja radzę sobie świetnie, bo widziałem już setki filmów szpiegowskich, ale ty nadal masz dużo do nadrobienia. Oj, byś się zdziwił, jeśli chodzi o filmy szpiegowskie, to Mało tego, nikt nie może zobaczyć nas razem. Jeśli ktoś nas zobaczy i dowie się, że jesteśmy tajnymi agentami, będziemy mieć kłopoty. To dlatego możemy spotykać się tylko w nocy, w najciemniejszych i najmniej uczęszczanych zaułkach portu, a nasze rozmowy muszą być krótkie. Potrzebujesz także tajnego pseudonimu. Nie, nie mów mi, jak się naprawdę nazywasz, to zbyt niebezpieczne. Musimy wymyślić coś dobrego. Mów mi 00. Bo widzisz, ja jestem tak tajny, że nie mogę nawet podać pełnego kryptonimu. Jeśli jesteś gotowa, zaczniemy od szkolenia, żeby zrobić z ciebie prawdziwego samozwańczego agenta w służbie jorwickiego Secret Service, mianowicie mianowanego przeze mnie. Agentko, czy jesteś gotowa? No jasne. Jesteś gotowa rozpocząć szkolenie dla przedstawicieli jorwickiej tajnej policji. Witaj, agentko! Cześć. <laughs> Zanim zostaniesz prawdziwym agentem, musisz odbyć przeszkolenie. Umieściłem na przystani kilka znaczników, tworząc w ten sposób tor treningowy. To będzie ciężkie, oj, bardzo ciężkie zadanie. Osobiście o to zadbałem, ale jeśli dasz sobie radę, przydzielę ci prawdziwą misję. Mam też własny tor treningowy w domu, który przechodzę codziennie. Ale to nie na twoje możliwości. Wkrótce nauczysz się skakać na linie z helikopterów, <laughs> hakować tajne satelity i stawiać czoło wojownikom ninja. Podążaj za znacznikami na przystani tak, żeby nie zauważył cię żaden z pracowników.
Okej. Ala. Dobra. Szybko! <laughs> No dawaj, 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 biegaj. Aha, tu na dół. Aha, on tam będzie stał. Myślałam, że będzie tutaj szedł, ale okej. Nie idzie tu. Dobra, to my biegiem. Orzesz. Dobra, udało się. Okej, to na dół, tak? Jak będziemy pod nimi, to chyba nas nie będzie ten. No niestety nie mogę się zatrzymać, bardzo cię przepraszam, ale to jest sprawa, wiesz. <laughs> Sprawa większej wagi. Ja tutaj staję się teraz agentką specjalną, także... Mam nadzieję, że sprawdziłaś, czy nie ciągniesz za sobą ogona. Obserwowałem cię ukradkiem. Niezła robota. Niniejszym mianuję cię agentem ZZZ. Teraz, agencie ZZZ, nadszedł czas, żeby przydzielić ci porządną misję. Pamiętaj, nikt nie przyjdzie ci z pomocą, dlatego jeśli nie zachowasz najwyższej ostrożności, tak, może to się źle skończyć. Wiesz już zapewne, że lodziarnia Leonarda prowadzą tajną misję z zamiarem przyłapania pewnej kobiety na ściąganiu haraczu. Jeszcze mi się to nie udało, ale ptaszki śpiewają mi, że ta osoba ma coś do ukrycia. Twoją misją, ZZZ, będzie przyłapanie podejrzanej na gorącym uczynku za pomocą tego oto ściśle tajnego aparatu szpiegowskiego. Musisz potajemnie kupić bilet do upadku gubernatora, zacząć ją śledzić i zrobić jej niepostrzeżenie zdjęcie. Na kilometr pachnie tu jakąś aferą. Sama się przekonasz. Mogę się założyć o swój magnetyczny zegarek. Idź z podejrzaną i zrób jej niepostrzeżone zdjęcie, gdy będzie się zatrzymywać w określonych miejscach. Pójdę do upadku gubernatora razem z tobą i będę trzymał wartę na przystanku tramwajowym, żeby nikt nie zaczął nas śledzić podczas śledzenia jej. Powodzenia, agencie ZZZ. No dobra, <clears throat> to lecimy.
Wiecie, że ja zapomniałam, gdzie ja mam... <laughs> No na serio. I co, mam czekać, tak? Bo ja już tutaj dawno nie byłam. Tak. No, pozdrawiam cię, Liza. O, Addison. <laughs> Cześć, pozdrawiam cię. Aha, tu mamy, okej. Mamy cię. Czekajcie, ja wyciągnę ten aparat tu. No. Tak, na pewno nas nie widzi. Zauważyła cię, gdy robiłaś jej zdjęcie. Musisz rozpocząć misję od nowa. Postaraj się, by cię nie zauważyła, gdy robisz jej zdjęcie. O rany, dobrze, że nie muszę wrócić tam, wiecie, na molo 13. Dobra, idź. Aha, tutaj jest, okej. Aha, dobra, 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 dobra. Czyli pewnie muszę, wiecie, stanąć bardziej z tyłu, za nią, tak? Tak mi się wydaje, bynajmniej. Zaraz sprawdzimy. Okej, czyli tutaj. No bo musimy być blisko. No jak zauważyła, to jak ja mam jej zrobić zdjęcie? Słuchajcie, no muszę być blisko, ale nie mogę być blisko. I trochę tego nie rozumiem. No hej, jak to ma być? Jezu.
Pozdrawiam ciebie, twoich widzów. Ja ciebie również pozdrawiam. I dziękuję bardzo. Czekajcie, muszę się trochę przestawić tutaj na tym krześle, bo mi się niewygodnie zrobiło aż. No i co ja mam zrobić? Skąd ja mam te zdjęcie jej walnąć? Chyba że ja mam to zrobić tutaj z ukrycia. Ale to jest niemożliwe, no przecież ja tu nie sięgnę. No widzicie, muszę tam być. To jak ona ma mnie nie zauważyć? Nie rozumiem. Ach, tutaj! Okej, o rany, dobra. Czyli muszę się po prostu rozglądać, gdzie są inne te. To taka zmyłka trochę była. A, spadki. Trochę taka zmyłka, nie? Że była ona też zaznaczona. No to kurczę, gdyby nie była, to bym się rozejrzała dookoła. Okej, jeszcze jedno zdjęcie. Jeszcze jedno mam tu zrobić. No okej. I co dalej? Mam do niego wrócić? No dobra. Mówisz, że nie dostrzegłaś niczego dziwnego. A na tych zdjęciach zachowuje się zupełnie normalnie. To wysoce podejrzane. <laughs> To oczywiste, że mamy do czynienia z wykwalifikowanym wrogim szpiegiem, który potrafi ukryć wszelkie ślady. Nie sądzisz, ZZZ, <laughs> że tak właśnie jest? A może myślisz, że jest niewinna? Tak by było najbezpieczniej dla Jorviku, ale ptaszki śpiewają, że sprawy mają się zgoła inaczej. A kim są moje ptaszki? To Poli i Pali, moi towarzysze. Jeśli sądzisz, że ona jest niewinna, musimy się upewnić, że to nie zasłona dymna. Być może czeka tylko na okazję, żeby ukraść przepisy z lodziarni u Leonarda i sprzedać je potem za grubą kasę obcym grubym grupom interesu. Przepraszam. Które stworzą konkurencyjną firmę cukierniczą zagrażającemu całemu Jorvik. Zagrażającej chyba. Podejrzana znajduje się w pobliżu, a twoją misją ZZZ jest przejrzenie wszystkich zielonych koszów na śmieci i w upadku gubernatora i odnalezienie jednoznacznych dowodów, które wykorzystam przeciwko podejrzanej. Powodzenia. Aha, czyli mam śmieci, tak? O dobra.
Niech wam będzie. Ile jest tych śmieci? 5. Tutaj nie. Okej. Dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj mamy kolejne. Aha, czyli tam były dwa i myślę, że to już będzie akurat. Tak, jeszcze jedno tylko, bo to są dwa, możemy sobie wybrać. A może w tym innym by był jakiś dowód? No, nie mogę się teraz zatrzymać. Tak, pozdrawiam cię. Dobra robota, ZZZ. Rozumiem, że znalazłaś już mnóstwo jednoznacznych dowodów. Nie masz dowodów? ZZZ. Śledziłaś podejrzaną. Jakie są twoje wnioski? Myślisz, że jest niewinna? Jako że nie mamy żadnych jednoznacznych dowodów, muszę ci przyznać rację. Kolejna misja zakończona. Miasto może tej nocy znów spać spokojnie. Agencie ZZZ, twoja pomoc wyświadczona jorwickiej supertajnej policji była nieoceniona, dlatego zasługujesz na nagrodę. Po pierwsze, w imieniu Jorwików wręczam ci wielki medal żelazny za świetnie wypełnioną misję. Jako że wszystkie medale są mojej produkcji i posiadam wyłączne prawo do ich przekazywania, są one niewidzialne i nierozpoznawalne, dzięki czemu żaden wrogi szpieg nie będzie mógł się domyślić twojej prawdziwej tożsamości. Czekajcie. To dla mnie zaszczyt, że dołączam do szeregów jorwickiej tajnej policji. Że dołączasz. Że dołączam. Gdy przyszłość będzie nas potrzebować, znowu się skontaktujemy. Powodzenia, agencie ZZZ. No słuchajcie, dobra, to mamy to zadanie zrobione. Ja teraz polecę tutaj jeszcze sobie do City Plazy, żeby sprawdzić te ciuchy, jakie tam są dodane. <laughs> Kochani, kochani, pozdrawiam was wszystkich. No a następne zadanko z tymi właśnie przyjaciółmi zaginionymi zrobimy sobie na jutro. Czyli tak jak wy to oglądacie, to będzie czwartek, a te zadanka będą na piątek. I też jeszcze szybciutko pojedziemy do sklepu dla Lifetime'ów, żebyśmy zobaczyli, co tam dodali, bo też jestem ciekawa. Aha, tu nic nie ma. Okej. A w tym drugim?
Będzie coś? Nie ma nic. Nie ma nic, kochani. Zobaczcie, jak kolorem pasuje tutaj ten czaprek. No. Nie? Tak do niego ładnie. Wow, ładnie wygląda. Dobra. No to tak, to jedziemy teraz szybciutko do Moorland. Sprawdzić ten sklep na Lifetime, bo tutaj nic nie było. Nic. Do Fortu Pinta. Okej. Ciekawa jestem. Dawno w tym sklepie w sumie nie byłam. A wielu ludzi właśnie też nie wie, czy mam Lifetime'a, czy nie, także tak, od jakiegoś czasu mam Lifetime'a. O wow, ale nowości, ja cię kręcę, normalnie szok. Białe rękawiczki, jazda 1, opieka 1. No, <laughs> także to by było na tyle w tym odcinku, moi kochani. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie oczywiście o łapeczkach w górę, komentarzach i subskrypcjach. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!